Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
W lubelskim wycisku dwudziestu trzech zawodników startowało w klubie sportowym Paco przy ulicy Zana siedemdziesiąt dwa. Firma Olimp współpracująca z naszym klubem i Andrzej, który też należy do Olimp Team. Zobaczyliśmy dzisiaj naprawdę niezły ten wycisk, dużo techniki, dużo różnej techniki, bardziej prawidłowe ruchy i troszeczkę mniej prawidłowe.
Ja przede wszystkim widziałem dużo zapału. <laughs>
To najważniejsze. No i doping, prawda?
Doping, dobry klimat i zapał to jest jakby kluczowa sprawa. Widziałem tego dużo, bardzo dużo tutaj w waszym klubie, bardzo mi się to spodobało. Natomiast jak chodzi o samą technikę i same zawody, sprawa wygląda tak, że właściwie każdy zawodnik prezentuje swoją indywidualną technikę, w której czuje się najlepiej. Oczywiście pewne normy i zasady muszą być przestrzegane. Natomiast bardzo ważne jest to i w treningu, i w wyciskaniu, które dzisiaj miało miejsce, żeby wypracować tą najlepszą, właściwą technikę dla siebie, prawda? Trochę inaczej będzie pracował i wyciskał zawodnik, który, który jest niższy, który ma nieco krótsze ręce, trochę inaczej osoba wyższa z długimi ramionami. No niemniej jednak tutaj widzieliśmy kilka różnych technik. Jedno łączyło wszystkich zawodników, naprawdę spory zapał i, i, i taka pozytywna chęć do, do rywalizacji. Dobra rywalizacja zawsze, zawsze jest, myślę, na, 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 na czasie, ponieważ ona, ona sprawia, że ludzie motywują się wzajemnie, prawda? To jest bardzo pozytywne zjawisko, oby jak najwięcej takich miejsc i, i takich inicjatyw.
Ta technika z kolei, te różne techniki prowadziły do rezultatów i wyników, które naprawdę były dosyć wysokie w porównaniu, jakbyś miał porównywać też inne kluby, w których, które brały udział w, tych, w tym wydarzeniu.
Mówimy o innych klubach, które tutaj widziałem na terenie, tak? Znaczy ja muszę powiedzieć, że generalnie muszę oddać prawdę, Lublin spodobał mi się, jest to miasto, gdzie, gdzie jest masa ludzi, którzy, którzy mają bardzo pozytywną zajawę i poświęcają się temu, jest dużo pasji, ja to uwielbiam, bardzo szanuję te osoby. Natomiast rzeczywiście muszę przyznać, że tutaj w waszym klubie widziałem bardzo wysoki poziom. Zresztą zawodnik, który wygrał, no, osiągnął z tego co pamiętam sto siedemnaście, tak?
sto dwadzieścia cztery.
sto dwadzieścia cztery ruchy.
I, i to jest bardzo dobry wynik, bardzo dobry wynik. To robi wrażenie. Już też powiedzmy no, wynik na poziomie powiedzmy siedemdziesięciu, osiemdziesięciu powtórzeń połową jakby ciężaru własnego ciała to jest bardzo dobry wynik. Tutaj było dużo takich wyników i jestem pod wrażeniem, naprawdę, naprawdę rewelacyjna forma zawodników.
Andrzej, miejmy nadzieję, że spotkamy się jeszcze raz. Spodobało Ci się w Lublinie, a wszystkim na pewno spodobał się Twój udział. Kiedy będzie cieplej, pan Damian trochę chyba jednak nam obiecał, że jeszcze raz się zobaczymy, więc miejmy nadzieję, że no jednak zobaczymy, jak będzie w następnym wyciskaniu, czy rekord zostanie pobity.
Powiem tak, mam nadzieję, że, że, że rzeczywiście odwiedzę Was ponownie. Spodobał mi się Lublin, jak już mówiłem, i nie mówię tego, żeby tutaj się komuś podlizać, ale macie naprawdę bardzo fajne kluby, bardzo fajnych ludzi i bardzo wysoki poziom. To, to cieszy. Natomiast ja starałem się sprzedać, przekazać tą wiedzę, no powiedzmy w kapsułce, że się tak wyrażę, w pigułce, e, dlatego że no, mam pewne doświadczenie już właściwie wieloletnie, e, a niestety na, na rynku łatwo wpaść, że się tak wyrażę, w pułapkę tej nie do końca fachowej wiedzy. Niestety takim medium fundującym masę e, niekoniecznie dobrych informacji jest internet. Dlatego zalecam generalnie korzystanie z dobrej prasy fachowej, z dobrych publikacji fachowych. Oczywiście warto rozwijać swoją wiedzę. Internet ma to do siebie, że bardzo często wypowiadają się osoby anonimowe, prawda? I ta anonimowość budzi jakieś, jakieś dziwne zachowania, dziwne teorie ludzi, którzy niekoniecznie powinni się wypowiadać na dany temat i niekoniecznie są jakby autorytetami, znawcami tego tematu. I tak jak mówię, ja bardzo chętnie będę do Was przyjeżdżał. Mam nadzieję, że wkrótce pan Damian z firmy Olimp, z mojej firmy, z naszej firmy zorganizuje kolejne spotkanie. Było mi szalenie miło gościć tutaj u Was i raz jeszcze mówię, bardzo cieszę się, że, że są takie miejsca i są takie inicjatywy. Dziękuję.
Damian, dziękuję bardzo za rozmowę, za radę, za to, że byłeś naszym takim specjalnym gościem. Mam nadzieję, do zobaczenia.
Mam nadzieję do rychłego zobaczenia. <laughs> Dziękuję.